Drodzy absolwenci i wychowankowie, jubileusz skłania do odbycia podróży w czasie, dokonania retrospekcji, konfrontacji młodzieńczych marzeń z rzeczywistością. Przywołuje wspomnienia, wywołuje przeszłość. Świadomość upływającego czasu napawa nas lękiem przed czymś bezpowrotnie utraconym, obawą, że w odmęcie czasu zagubimy coś bardzo ważnego lub w porę nie odnajdziemy tego, co bezcenne, a co na zawsze stanie się przeszłością. Marcel Proust pisał, że przeszłość jest zamknięta w miejscach i przedmiotach, a gdy znajdziemy się tam, gdy je odnajdziemy, oswobodzone wspomnienia zwyciężają czas i wracają, aby żyć z nami. Chciałbym zaprosić Państwa do tego magicznego miejsca, gdzie czas traci swoją władzę, bo niezależnie od tego, czy jest rok 1918, 1970 lub 2014, tu codziennie słychać dźwięk dzwonka wzywającego na lekcję. I między nim a chwilą obecną jest cała przeszłość, którą każdy z Was, drodzy absolwenci, nosi w sobie. Nieistotne jest, czy wspominamy czteroletnie progimnazjum filozoficzno-koedukacyjne Polskiej Macierzy Szkolnej, seminarium nauczycielskie, szkołę rolniczą żeńską, tajne nauczanie w zakresie gimnazjum, prywatne gimnazjum koedukacyjne Towarzystwa Oświata, Państwowe Liceum Pedagogiczne, Liceum Ogólnokształcące, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1. Czy w waszej szkole były kaflowe piece, a na ławkach kałamarze z atramentem lub czy uczyliście się w nowych, pachnących farbą klasach? W ciągu 96 lat czas zmienił to miejsce, nadając mu kształt zgodny z jego duchem. Klasy zmieniły się w specjalistyczne pracownie. Liczydła zastąpiły komputery, tablice i kredę, rzutnik multimedialny i telewizor, a podręczniki internet. Jednego tylko czas nie zmieni – magii tego miejsca, którego próg przekraczając na powrót macie od 15 do 19 lat. Wystarczy usiąść w ławce, spojrzeć na tablicę i jak u Prousta w smaku magdalenki moczonej w lipowym kwiecie odnajdziecie w mroku zapomniane twarze, dawne przyjaźnie, zdarzenia. Pragnąłbym dziś dać wszystkim Państwu radość z odzyskanego czasu. Dziękuję.